Hej ja! Ja jestem Andrusek i witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Final Fantasy XVI. Udajemy się do bram Feniksa, a raczej ich ruin. Ruiny twierdzy stoją nietknięte od wielu zim, a szramy na jej murach wciąż przypominają o tamtej pamiętnej nocy. Nie jest ponuro, jak myślałem. Normalna pogoda. Nikogo nie ma. Chyba. Plus pewnie jakieś potworki najwyżej. Wilczek coś wywąchał?
It's almost as if time had stood still.
I suppose no one had any cause to return here. No. It's just as I left it.
Nic się nie zmieniło. Ale...
Let's have a look around.
Pogrzebane wspomnienia. No mapy nie ma. Nie możemy biec. Zmusili nas znowu do powolnego chodzenia.
Could I have done this?
Could anyone?
Wow. Stary baner.
What is it, Torgal?
Coś. Albo ktoś tam jest. O! No właśnie, czy to jest Joshua?
He's the only one who can tell me what happened.
No, dokładnie.
I have to know.
Może to jest pan z przyszłości albo coś? Zaraz zobaczymy, co w ogóle ta gra ma dla nas przygotowane.
Dobra, nie ma chyba za bardzo nic po bokach. Ja to zawsze lubię obmacać kąty, ale widzę, że nie trzeba. Nic się nie świeci. Może tutaj coś znajdziemy.
Where is he?
Nowhere to be seen.
Bo oni wcześniej walczyli w takim pomieszczeniu z kolumnami, gdzieś w jakiejś jaskini.
Damn it! He's like a bloody eel.
What is this place anyway? Some sort of shrine?
Oh, sorry. You've never been here before. This is the Hall of the Gate.
The gate?
It's a relic of the fallen. Only the Phoenix's dominant can open it.
Hence the castle's name. This was where Joshua was supposed to...
Yes. He would have stepped through this door the next morning and listened to the words of our ancestors.
Może już był.
Would you have gone with him?
No. The Apodytery is holy ground. None but the dominant may enter. I and the other shields would have stood guard here and prayed for my brother's safe return. Where the hell did he go?
No pewnie tutaj.
Perhaps he went inside.
He couldn't have. He'd need the power of the Phoenix.
No właśnie. Na pewno każdy o tym już pomyślał.
Thank you, Joshua.
Are you sure about this?
Nevermore.
Dobrze, przynajmniej coś będzie ciekawego. Uuu, ale fajna lokacja. Sala przodków. No ładnie.
Another gate.
Let's see if this one opens.
Użyj mocy. Fajna animacja. Wow! To mi coś przypomina tak trochę taki obrazek z Plague Tale normalnie.
Could this place really be a fallen ruin?
You could hardly call it a ruin. It's perfect. Like it was built yesterday.
Have you ever seen anything like this?
O, chyba jacyś przeciwnicy. To mi się wydaje, że tam są jakieś zamrożone statuły po środku i zaraz wstaną. No. Jestem w 100% pewien, no. Zielone oko widziałem.
Geralt?
Właśnie. No oczywiście. Maszyny do zabijania. No dobra. Czas na walkę.
What do we do?
The usual.
Ta. Brute Force. Dobra, chyba nie powinno być tak źle, chociaż trochę na mnie zadziałały. Na szczęście nie możemy spaść. Następna brama i następni przeciwnicy.
More trouble.
O, normalnie R2-D2. Jak z Gwiezdnych Wojen jakieś takie artefakty.
You know what to do, boy.
Moduł obronny. O, miecze świetlne, chłopaki, co jest?
Keep your distance, boy. You know what to do, boy.
No, te ataki są zarąbiste.
There, boy.
Ale radzimy sobie dosyć łatwo.
How can these things still function?
How can any of this?
No, dokładnie.
This must be what the fallen ruins were like before they fell.
Dobra, nie widzę nic ciekawego poza tą bramą. No, naprawdę fajny design. Na pewno opierali się o Europę. Średniowieczną Europę.
O. Szczypta. No oni tu walczyli, to chyba. Oni tutaj walczyli w tym miejscu, tak mi się wydaje. Nie ma żadnej mapy, idziemy po prostu do przodu, po sznurku.
Sick 'em, Torgal. It's over.
Co to?
Get him, boy. There, boy. Get him, boy. Over here. Get him. There, boy.
No. To już mi się bardziej podoba. Muzyczka jest fajna. Ja lubię muzykę z Finali generalnie i przesłuchuję sobie czasami. Zaraz, czy <laughs> ja teraz się zgubiłem. Chyba tędy. Tutaj chyba. Nie, zaraz. Już nie wiem, dobra, zaraz najwyżej się wrócimy. A nie, dobra, czyli musimy w tą stronę iść. Kurde. Okej, tutaj. I w dół, dobra. To wszystko jest trochę podobne. <laughs> O, jakiś mini-boss. Pilnuje wejścia, no to lecimy.
Looks like it could take a beating.
Then let's give it one.
Nie no. O, trzeba uważać. Wow, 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 wow.
Get him, boy. Over here. Get him, boy.
No jakaś większa machina bojowa. Upadły strażnik.
Get him.
Ale świetnie są pokazani, bo
You know what to do, boy.
Naprawdę design jest fajny.
Too slow.
Muszę pamiętać o tych atakach.
There, boy. Sick 'em, Torgal. You know what to do, boy. Get 'em. Over here.
Już teraz przypomina mi się, że trzaskam w te klawisze.
Get 'em. Sick 'em, Torgal. There, boy. Get 'em, boy.
Dawaj, dawaj, już prawie, prawie.
Give them all you've got, boy. Too slow.
Does any of this make sense to you?
None. Let's find the hooded man and leave.
Dokładnie. Aha. Skrzyneczka i dalej. Jest tam kto? Hale niezłe. A, dobra. W finalu zawsze można było 100 napoi nosić w kieszeni. A nie.
What the hell are they?
O!
Whatever they are, they're friendly.
Bomby! Przecież to jest znany przeciwnik z finali. One wybuchają, więc trzeba je załatwić szybko.
You know what to do. There, boy. Sick 'em, Torgal. Get 'em, boy.
One się zwiększają, a potem wybuchają.
Over here. Sick 'em, Torgal. Don't let them get away. Get 'em, boy.
Bomby to są w każdym finalu od dawien dawna.
Get 'em.
To jest taki fajny przeciwnik, który robi się coraz gorszy, ale o właśnie ten eksplodował chyba.
Dobra, mogłem tu biec trochę szybciej, ale trudno. Kolejny krąg.
Joshua had to run this gauntlet too.
No. At least not that I ever heard about. I imagine the Phoenix would receive a warmer welcome.
No dobra, kolejny pojedynek. A nie, albo winda.
Here we go again. Where will we end up this time?
Surrounded by contraptions hell-bent on murdering us, I expect.
Ta.
Could the hooded man really have taken this path?
We won't know until we've followed it all the way to the end. Come on, let's keep looking.
No trudno, najwyżej go nie znajdą. Już nie ma odwrotu. Raz weszłeś, to już dalej, niestety. Kolejny midbossek.
There, boy! Don't let them get away! Not this time. It's over.
Dobra, nie powinno być trudno.
You know what to do, boy. Sick 'em, Torgal. Give them all you've got, boy.
Dawaj, dawaj, trzeba te ataki wykorzystywać.
Not this time. Too slow.
Wow.
You know what to do, boy. Get 'em.
Dawaj falę żaru. Ładnie, ładnie.
Sick 'em, Torgal. Get 'em, boy. Not this time.
Musimy zjeść miksturę normalnie, zaraz.
There, boy.
Ale duży pan zaraz padnie.
Keep your distance, boy.
No jeszcze trochę.
Sick 'em, Torgal. Sick 'em, Torgal.
Dobra. Pojedynki są spoko. I awans. Ale naparzanie w klawisze nie zawsze. Chociaż musiałbym zagrać w Devil May Cry'a znowu. Ale to jest zupełnie inny klimat. Stare części to ja uwielbiam. Devil May Cry'a. A nie grałem w piątkę najnowszą. No nic, lecimy dalej.
Excellent.
Pozbędziemy się wszystkich starożytnych, czy tam jakich tam, nie wiem, upadłych.
Get 'em, boy. Not this time.
Nie tym razem.
You know what to do, boy.
Wiesz, co robić, piesku, tak, tak. Gryź ile popadnie.
All you've got, boy.
Wiecie co? Ja specjalnie ustawiłem trudniejszy poziom, bo mi się wydaje, że to jest za łatwe.
Get 'em. Sick 'em, Torgal. Get 'em.
Nie no, rozwalaj tą bombę, bo ona będzie napęcznieje, kurde.
You know what to do. Get 'em, boy. Get 'em. There, boy.
No właśnie one to robią. Trzeba je szybko rozwalić.
Not this time. Don't let them get away. Get 'em, boy.
Okej, jeszcze trochę.
You know what to do, boy.
Coś upuściła. Okej, no trochę surowców będziemy mieli. Skrzyneczka i lecimy dalej. Ja chyba rozumiem, dlaczego gra nie jest długa. Bo tak jest zrobiona. I te walki i tak... Nie wiem, no właśnie... Mi się wydaje, że jakby była dłuższa, to by się nużyła, mi się wydaje. Tak coś podejrzewam. Musi być po prostu szybko i do celu. Trochę walk, boss, jakaś fajna mapa.
I'm gonna like this.
Ktoś jedzie. O! A to kto? Czy co? To na pewno boso. Super! No, coś lepszego.
Seems the feeling's mutual. Sick 'em, Torgal.
Dawaj, dawaj. Uuu! Pan rycerz nie wygląda przyszłościowo, czy tam z dawnej... Taki bardziej średniowieczny jest. Niż te maszyny, które były wcześniej. Dobra, dobra. No właśnie, uniki to ja muszę cały czas robić. I kontrę. Dobra, oszołomienie. Dobrze jest. Atakuj! Co to ma być?
Drawing in energy.
Not for long it isn't. With me. Sick 'em, Torgal.
No dawaj, dawaj!
This is our chance.
No to jeszcze spróbuję raz na pewno.
There's a good sick 'em, Torgal.
Póki co boskowie się nie powtarzają i schematy. Aczkolwiek wiadomo, główna rzecz jest to, że robi się uniki i się atakuje. Ale to było nawet ciekawe z tym gromadzeniem energii.
Sick 'em, Torgal. You know what to do. Sick 'em, Torgal. Give them all you've got, boy.
Dawaj mu z tego ognia. Co to było? Aha, bo to była ta nasza moc spowolnienia, co mam ustawioną.
Over here. Don't let them get away.
Dawaj, dawaj.
Wszystko, co mamy pod ręką, trzeba użyć. O, aczkolwiek mikstura lecząca jak najbardziej. Już prawie. Panie gigancie. Dosyć wolny jest, więc można łatwo robić uniki. I zniszczony. On się zmęczył, ale ona to nie.
It's done.
What are these creatures? And why do they keep attacking us?
Może bronią dostępu do czegoś.
They're probably asking themselves the same thing. We're the ones trespassing here. They're just protecting their home. Jill, look.
Kolejne drzwi na horyzoncie.
Is that some kind of mural?
It's worth a closer look, whatever it is.
Cokolwiek jest, to trzeba to sprawdzić. Dziękuję komukolwiek za oglądanie tego odcinka Final Fantasy XVI i zapraszam na kolejne. Tutaj był Andrusek i jak zwykle do pogrania. Cześć!